Cześć, miłośnicy nauki. Wiecie, że potrzebujemy powietrza do życia, prawda? Ale czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, co tak naprawdę z nim robimy? Mówimy o oddychaniu, tym niesamowitym procesie, który utrzymuje nas przy życiu każdego dnia, każdej sekundy. Chodzi o dostarczenie tlenu, którego nasze ciała potrzebują do produkcji energii i pozbycie się dwutlenku węgla, produktu ubocznego tego procesu. Bez oddychania długo byśmy nie pociągnęli. Nasz układ oddechowy jest jak precyzyjnie dostrojona maszyna, idealnie zaprojektowana do wykonywania tego ważnego zadania. Wyobraź sobie układ oddechowy jako sieć dróg oddechowych, które transportują powietrze do i z twojego ciała. Po drodze powietrze jest ogrzewane, nawilżane i oczyszczane, zanim dotrze do celu maleńkich pęcherzyków płucnych, gdzie dokonuje się magia wymiany gazowej. Przygotujcie się na zdumienie, bo w kolejnych częściach zagłębimy się w każdy element układu oddechowego i zobaczymy, jak wszystkie części współpracują, żebyśmy mogli żyć i funkcjonować. Dobra, entuzjaści nauki, porozmawiajmy o tym, co się dzieje, kiedy bierzecie głęboki wdech. Wszystko zaczyna się od mięśnia w kształcie kopuły zwanego przeponą. Ten potężny mięsień znajduje się tuż pod płucami i kiedy się kurczy, spłaszcza się. Wyobraźcie sobie strzykawkę, kiedy pociągacie za tłok, zwiększacie przestrzeń w środku, prawda? Coś podobnego dzieje się w waszej klatce piersiowej, kiedy przepona się kurczy. Tworzy to więcej miejsca w jamie klatki piersiowej i zgadnijcie, co wpada, żeby wypełnić tę przestrzeń? Zgadza się, powietrze. Ale przepona nie działa sama w tym procesie oddychania. Pomagają jej mięśnie między żebrami, zwane mięśniami międzyżebrowymi. To jak nadmuchiwanie balonu. Przepona i mięśnie międzyżebrowe współpracują, rozciągając płuca i zasysając powietrze do środka. Wstrzymajcie oddech na chwilę i pomyślcie, dokąd trafia powietrze, kiedy wdychacie. Wszystko zaczyna się od nozdrzy, tych dwóch otworów w waszym nosie. Wewnątrz nozdrzy znajduje się jama nosowa, przestrzeń wyścielona maleńkimi włoskami zwanymi rzęskami i lepką substancją zwaną śluzem. Rzęski i śluz współpracują, aby wyłapywać kurz, brud i inne niechciane cząsteczki z wdychanego powietrza. Rzęski następnie przesuwają śluz w kierunku gardła, gdzie jest on połykany i trawiony. Z jamy nosowej powietrze wędruje do gardła. Gardło jest wspólnym przejściem zarówno dla powietrza, jak i dla pokarmu. Następnym przystankiem na drodze powietrza jest krtań. Tchawica rozgałęzia się następnie na dwie mniejsze rurki, zwane oskrzelami, po jednej dla każdego płuca.
Przygotujcie się na zdumienie, gdy wejdziemy do mikroskopijnego świata pęcherzyków płucnych, maleńkich woreczków powietrznych, gdzie dzieje się prawdziwa magia wymiany gazowej. Oskrzela rozgałęziają się na coraz mniejsze rurki zwane oskrzelikami, tworząc złożoną sieć w każdym płucu. Na samym końcu każdego oskrzelika znajduje się skupisko maleńkich pęcherzyków płucnych, zwanych właśnie pęcherzykami płucnymi, czyli alweolami. Te pęcherzyki to gwiazdy układu oddechowego. Wyobraźcie sobie miliony maleńkich baloników skupionych razem. Tak właśnie wyglądają wasze pęcherzyki płucne. Ściany pęcherzyków są niewiarygodnie cienkie, mają tylko jedną komórkę grubości i są otoczone siecią maleńkich naczyń krwionośnych zwanych naczyniami włosowatymi. Ta bliskość powietrza i krwi pozwala na efektywną wymianę gazową. Tlen przenika przez cienkie ściany pęcherzyków do otaczających naczyń włosowatych, gdzie wiąże się z czerwonymi krwinkami i jest transportowany po całym ciele. Jednocześnie dwutlenek węgla, produkt uboczny procesów komórkowych, przemieszcza się z naczyń włosowatych do pęcherzyków płucnych, skąd jest wydychany. Teraz, kiedy zobaczyliśmy, jak tlen dostaje się do naszej krwi, porozmawiajmy o tym, co dzieje się z dwutlenkiem węgla, którego nasze ciała muszą się pozbyć. Wydychanie powietrza to sposób, w jaki pozbywamy się dwutlenku węgla. Podczas wydechu przepona i mięśnie międzyżebrowe rozluźniają się, co pozwala jamie klatki piersiowej powrócić do pierwotnego rozmiaru. W miarę jak jama klatki piersiowej się kurczy, płuca są ściskane, wypychając bogate w dwutlenek węgla powietrze z pęcherzyków płucnych z powrotem przez oskrzeliki, oskrzela, tchawice, krtań, gardło i wreszcie przez nos lub usta. Każdy wydech to małe zwycięstwo dla waszego ciała, znak, że skutecznie usuwa odpady i robi miejsce na świeże, natlenione powietrze. To proces, który często bierzemy za pewnik, ale jest on niezbędny do życia. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, jak oddychacie? Nie musicie świadomie mówić sobie, żeby wdychać lub wydychać. To dzieje się automatycznie. Dzieje się tak, ponieważ wasze oddychanie jest kontrolowane przez układ nerwowy, a konkretnie przez autonomiczny układ nerwowy, który zajmuje się wszystkimi funkcjami organizmu, o których nie musicie myśleć, takimi jak bicie serca, trawienie i tak, oddychanie. Głęboko w waszym mózgu, w obszarze zwanym pniem mózgu, znajduje się specjalna grupa komórek, które działają jak centrum kontroli oddychania. Ten automatyczny system kontroli oddychania zapewnia, że wasze ciało zawsze otrzymuje potrzebny tlen i usuwa dwutlenek węgla, nawet kiedy śpicie lub nie zwracacie na to uwagi.
Pamiętacie krtań, o której mówiliśmy wcześniej? Nie jest ona odpowiedzialna tylko za wydawanie dźwięków. Odgrywa również kluczową rolę w ochronie dróg oddechowych przed ciałami obcymi. Kiedy się przeziębicie, błona śluzowa nosa i gardła ulega zapaleniu, a to zapalenie może rozprzestrzenić się na krtań. W miarę jak struny głosowe puchną, wibrują inaczej, co powoduje zmianę głosu. Dobrą wiadomością jest to, że ta zmiana głosu jest zazwyczaj tymczasowa i wróci do normy, gdy zapalenie ustąpi. Więc następnym razem, gdy będziecie przeziębieni i będziecie się wstydzić swojego zachrypniętego głosu, pamiętajcie, że to po prostu sposób, w jaki wasze ciało walczy z infekcją. Wasze płuca ciężko pracują każdego dnia, dlatego ważne jest, aby o nie dbać. Oto kilka prostych rzeczy, które możecie zrobić, aby utrzymać układ oddechowy w doskonałej formie. Nie palcie. To oczywiste. Palenie uszkadza płuca i zwiększa ryzyko zachorowania na raka płuc, rozedmę i inne poważne choroby układu oddechowego. Ruszajcie się. Regularne ćwiczenia są dobre nie tylko dla serca, ale także dla płuc. Podczas ćwiczeń wzrasta tętno i oddech, co wzmacnia mięśnie oddechowe i poprawia pojemność płuc. Unikajcie zanieczyszczeń. Zanieczyszczenie powietrza może podrażniać płuca i utrudniać oddychanie. Jeśli mieszkacie w miejscu o złej jakości powietrza, starajcie się przebywać w domu w dni, kiedy poziom zanieczyszczeń jest wysoki. Stosując się do tych prostych wskazówek, możecie odetchnąć z ulgą, wiedząc, że robicie wszystko, co w waszej mocy, aby wasze płuca były zdrowe. Jak widzieliśmy, ludzki układ oddechowy to złożona i wydajna maszyna idealnie zaprojektowana do wykonywania ważnego zadania wymiany gazowej. Od momentu, gdy powietrze dostaje się do nozdrzy, do momentu, gdy tlen dociera do komórek, każdy etap procesu oddychania świadczy o niesamowitej mocy i pomysłowości ludzkiego ciała. Więc następnym razem, gdy weźmiecie głęboki oddech, poświęćcie chwilę, aby docenić niesamowitą podróż, jaką powietrze odbyło, aby dotrzeć do waszych płuc i skomplikowane procesy, które pozwalają waszemu ciału wydobyć tlen niezbędny do przetrwania. To cud inżynierii, który często bierzemy za pewnik, ale bez niego życie, jakie znamy, nie byłoby możliwe.